Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, no dzisiaj chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za ostatniego streama, który był organizowany w piątek. Dziękuję wszystkim także za donaty, za aktywność, że byliście i zapraszam was na kolejnego streama w kolejny piątek, ponieważ co piątki są takie streamy, może będzie ogrywany Team Fortress, ostatnio był, także może wam się uda wbić i trochę sobie pogramy. I jeszcze z takich informacji chciałbym wam pokazać moje nowe outro, także dzisiaj na końcu tego filmiku będzie outro i to będzie też taki krótszy odcinek, tylko głównie z podziękowaniami, no i oczywiście właśnie nowym outro, które robiłem w Source Filmmakerze. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Także to było na tyle w tym odcinku. Zadawajcie jakieś pytania, propozycje pogadanek w komentarzach. Ja się z wami żegnam, no to komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!